Dzień dobry, cześć i czołem. Jest strasznie jasno. Szukam właśnie opisu podkładu, który będziemy dzisiaj testować. To jest nowa marka, która weszła do Sephory, dlatego patrzę do komputera, a nie do Was. Nazywa się Hourglass. I słuchajcie, gdzie go w ogóle położyłam. Hourglass jest marką mi znaną. Co prawda ona dopiero niedawno pojawiła się w Sephorze. Jest to taka marka... Jest to marka amerykańska, chyba. I ona mi się trochę kojarzy z gwiazdami, dlatego że nie wiem, czy był ustawiony marketing, czy jak, ale wiele gwiazd, szczególnie lubiących taki glow na cerze, używało właśnie podkładów, baz i tak dalej tej marki. Ona słynie też z takich pudrów rozświetlająco prasowanych, których szczerze mówiąc ja w ogóle nie rozumiem. Dzisiaj testujemy podkład. Podkład marki Hourglass nazywa się Vanish Seamless Finish Foundation Stick. Opakowanie wygląda tak. Cena na stronie Sephory to jest aż 219 zł za tylko 7 gramów. Ważność 18 <laughs> miesięcy. Kolor taki wybrałam, to jest raz, dwa, trzy, czwarty. Czwarty od najjaśniejszego. Kolorów jest masa, naprawdę. O Boże, z 50? Masa, masa kolorów. Także na stronie Sephory możecie sobie zobaczyć. Jeszcze raz powtarzam, podkład w sticku i przeczytajmy, co jest napisane, bo na opakowaniu nie jest prawie nic. Rewolucyjny podkład w sztyfcie posiada cechy korektora, płynu i lekkość pudru, połączone w długotrwałej wodoodpornej formule, która pozwala uzyskać efekt niezauważalnie pełnego pokrycia skóry. Niespotykana koncentracja pigmentu zapewnia maksymalne pokrycie za pomocą minimalnej ilości podkładu, ukrywając wszelkie przebarwienia i niedoskonałości skóry dzięki jednolitemu wykończeniu. Właściwości zalety. Podkład i korektor w jednej skoncentrowanej formule, która zawiera podwójną ilość pigmentu w porównaniu z tradycyjnym podkładem. Ciekawe. Dając efekt natychmiastowego, pełnego pokrycia podczas jednej aplikacji. Długotrwała, wodoodporna formuła super zapewnia pokrycie utrzymując się aż przez 12 godzin. Sprawdzimy. Innowacyjna formuła dostosowuje się do temperatury ciała i bez wysiłku stapia się ze skórą. We will see. Dostępny w kształcie unikalnej trójkątnej kuli, która zapewnia precyzyjną aplikację kosmetyku wzdłuż konturów twarzy. No to takie trochę, wiecie, marketingowe. Szeroki wybór odcieni pozwala konturować i rozświetlić skórę. Aha, czyli oni przyjmują taką politykę, że masz sobie kupić ze dwa albo i trzy kolory. Dostępny w 32 odcieniach, czyli z 50 trochę przesadziłam. I mamy oczywiście sobie użyć ich pędzla oryginalnego, to będzie jeszcze lepszy efekt, ale my mamy podobny pędzel.
Więc go użyjemy. Taki syntetyczny, skośny. No dobrze. Szybki, łatwy w użyciu, poprawia wygląd skóry, tuszuje zaczerwienienia, bla bla bla. No dobrze, strasznie drogi podkład moim zdaniem. W ogóle te produkty Hourglass są dość drogie. Czemu jest takie krzywe tło? Powinno być trochę lepiej. Chociaż chyba wezmę też trochę wyżej. Dobra, moja cera trochę rozjaśniła się, trochę się poprawiła względem tego, jak wyglądała przy ostatnim nagrywaniu. Jeszcze nie jest idealnie, ale na pewno jest już lepiej. Ja mam na buzi tylko i wyłącznie krem nawilżający. Tu jakieś takie mam dziwne krosteczki, nie wiem czemu, bo nic wczoraj na buzi nie miałam. Więc go wypróbujemy. Myślę, nie będę nakładać tych kredek korygujących, bo chcę zobaczyć, czy on faktycznie ma aż tak silne krycie. Opakowanie jest bardzo ładne, bardzo eleganckie. Zapachu nie ma praktycznie żadnego. Pewnie wiecie, że ja bardzo, bardzo lubię podkład w właśnie sztyfcie od Makeup Forever. On jest przyjemny, właśnie jest taki lekko tłustawy. I ten też na pierwszy rzut sprawia takie wrażenie. Może tyle wystarczy, żeby pokryć tą część twarzy. Nakładać go będę za pomocą tego pędzla, na pewno go pamiętacie, to jest T24, to był jeden z naszych hitowych pędzli w starej kolekcji i w tej chwili on wrócił w secie Nude. W ulepszony trochę, jest trochę grubszy, jeszcze przyjemniejszy, on jest genialny do nakładania korektora pod oczy, właśnie do podkładu też, do pudru pod oczy, do konturowania, bardzo fajny pędzel, bardzo taki ergonomiczny ma kształt. Także link do tej kolekcji podam Wam na dole. No i rozprowadzamy. No, powiem Wam szczerze, że jak rysowałam te kreski i czułam, jaki on jest kremowy, to spodziewałam się, że on się będzie jak masełko rozprowadzać, a tymczasem no trzeba tutaj trochę popracować tym pędzlem. Jest jeszcze trochę jednak za jasny dla mnie, ale myślę, że jakoś to dzisiaj przeżyjemy. Krycie. Kiedy skoncentrujemy w jednym miejscu więcej tego produktu, jak widzicie, tak wciskam, nie tyle rozprowadzam, to naprawdę całkiem przyzwoicie kryje. W zasadzie jest to takie pełne krycie. Wyszukam sobie jakieś lustro, żeby z bliska zobaczyć. Widać skórę przez ten podkład. Czy to plus, czy to minus, to musicie sobie odpowiedzieć, w jakim stanie macie skórę. Czy macie rozszerzone pory i tak dalej, bo jak macie, to być może trzeba by było właśnie za chwilę użyć jakiegoś pudru, który te pory zniweluje. Krycie ma fajne, porządne. Może nie jest to jakaś totalna szpachla 100% i w ogóle nie widać skóry, ale to już jest dla mnie pełne krycie. I właśnie przez jakby ilość i też grubość tego produktu, właśnie ile tego nakładamy, jesteśmy w stanie jakoś tam to krycie kontrolować.
Jest tu bardzo mało tego podkładu, zobaczcie, on się też tak skręca się to opakowanie. Kurczę, nie chcę stać. Podoba mi się to, że właśnie przez to, że to jest sztyft, można w danym miejscu nałożyć go zdecydowanie więcej. Ale no mam takie wrażenie, że trzeba go tak wetrzeć w skórę, że ja to nie jest tak, wiecie, że tu sobie pędzel sunie. Może i łatwiej by było gąbką, natomiast no pisali, żeby nałożyć ich pędzlem. Czyli właśnie takim skośnym, syntetycznym, dość podobnym także. A jeszcze bardziej podobny będzie w kolekcji marmurowej, tak swoją drogą. Mam na razie bardzo mieszane uczucia co do tego podkładu, dlatego że aplikacja nie należała do jakichś totalnie przyjemnych i że to tak sunęło na skórze i w ogóle jak na przykład właśnie jest przy Makeup Forever. Krycie tak, jest pełne. Fajnie można go miejscami dołożyć, żeby zakryć coś tam, tak jak u mnie to było na brodzie, z tym nie ma problemu. Nie jestem pewna, czy podoba mi się wykończenie, bo ja mam takie wrażenie, że on siedzi na skórze, podkreśla jej strukturę w niekorzystny sposób. No nie do końca mi się podoba, jak on wygląda na skórze. Ja nie mam najgorszej na świecie cery i nie wyobrażam sobie też, jakby to miało, wiecie, wyglądać u kogoś, kto faktycznie ma jako takie problemy ze skórą, więc ja wykończę ten makijaż i wrócę do Was, żeby Wam powiedzieć, wiecie, jak się na tym aplikowało produkty i tak dalej. A, jest godzina 10. Słuchajcie, nagrałam właśnie ten makijaż dla Was i śmiałam się w tym makijażu na koniec, że nagrywam dzisiaj test jednego z gorszych podkładów. Gdyby w Polsce istniała polityka zwrotów do Sephory takich normalnych, a nie na przykład z przyczyny jakiegoś koloru czy czegoś tam. Chociaż są jakieś pogłoski, że można zwracać używane produkty i tak dalej. Tylko wymaga to, że tak powiem, siły charakteru. To na pewno bym go oddała. Nie chcę nawet wiedzieć, jak on do końca dnia się będzie spisywał. On jest po prostu bardzo kiepski. Zobaczcie, co on mi tu zrobił. Przecież to jest dramat na skalę światową po prostu. Widzicie to? Na czole podkreślone zmarszczki mimiczne od robienia tak, których, o, widzicie? I one się nawet pogłębiają, nie? To jest po prostu dramat. To wszystko tutaj. Na nosie on się zważył i starł całkowicie już, a jest godzina od aplikacji. Wygląda koszmarnie. Bardzo źle się na tym nakładał, to znaczy rozprowadzał się dobrze na tym korektor, natomiast ostatecznie widzicie, że wygląda naprawdę kiepsko. Osiadł wszędzie, gdzie mógł, na niedoskonałościach, na nierównościach, tam się wszędzie trzyma. Jest taki, on nie jest w moim odczuciu pozytywnie świetlisty i ładnie, żeby miał ładne wykończenie. W moim odczuciu on jest po prostu Tłustawy i niedobrze zafiksowany. A nie chcę tutaj też dokładać specjalnie jakichś, wiecie, jak to się nazywa, pudrów, bo nie mam zamiaru mu pomagać, bo po prostu już widzę, że to jest kiepski produkt, kiepsko się rozprowadzał. Być może na jakichś bazach i tak dalej będzie się rozprowadzał lepiej, niemniej mi się nie podoba, a jak jeszcze pomyślę, ile kosztował i że kupiłam go wyjątkowo bez zniżki, to w ogóle, no, czuję rozczarowanie. Może na innym typie cery, może na cerze bardziej takiej mieszanej on by się lepiej sprawdził, bo by miał jakiś lepszy poślizg, nie wiem. Ale to tym bardziej nie wiem, jakby struktura skóry wyglądała. On ma dość dobrą opinię. I widziałam raczej tylko pozytywne recenzje jego, więc tym bardziej jestem zaszokowana. Także tak, ja uciekam, nagrywam dalej. A z Wami zobaczę się wieczorem, ale nie nastawiajmy się, że to będzie pozytywna recenzja. Chociaż wiecie, zdarzały się już cuda, <laughs> także kto wie. Dobry wieczór, jest dopiero 19:51 i wierzcie mi, że chciałam skończyć recenzję tego podkładu dużo wcześniej, bo już po 15:00, ale stwierdziłam, że dobrnę do końca. Aż nie wiem, od czego zacząć, naprawdę. Po pierwsze, okej, ja się zgodzę z tym, że tak jak ja patrzę teraz w podgląd, czytam sobie w kamerę, to nie jest tak najgorzej. Bywały podkłady, które zdecydowanie gorzej wyglądały bez poprawiania po tylu godzinach. Więc tak, z tym ja się zgodzę. Natomiast ten podkład za 7 gramów kosztuje 219 zł. To jest najgorszy podkład w tej cenie chyba, który ja w życiu kupiłam. I ja jestem tak wściekła, że ja go nie mogę oddać, bo gdybym go mogła oddać, to bym go oddała jeszcze jutro. Podkład miał być mocno kryjący, miał być długotrwały i tak dalej. Pierwsze co, on się kiepsko nakłada. Widziałyście, że wcale nie nakładało mi się go super rewelacyjnie, cały czas miejcie z tyłu głowy cenę. Nie nakładało mi się go super rewelacyjnie. Następna rzecz, którą od razu powiedziałam, to było negatywne podkreślenie struktury skóry. Był bardzo widoczny na porach, gdzieś tu się zaraz przyczepił do moich suchych tutaj tych blizn, które się goją, tu wszędzie. Tragedia. Ja go przypudrowałam, też dobrze się na nim wykańczało makijaż, tam wiecie, bronzer i te sprawy, okej. Ale już chyba po 3 godzinach ja zaczęłam wyglądać, jakbym się po prostu spociła. Wiecie, jak macie pełen makijaż, się spocicie, potem to tak wyschnie, to on się zaczyna taki ważyć, jakby oddzielać trochę od twarzy. I tak on dokładnie zrobił. Później było już tylko gorzej, bo w tej chwili to mam zmarchy po prostu jak nie wiem co. Widzicie, jak on sobie elegancko tu siedzi. Wszędzie, gdzie tu może usiąść na jakichś niedoskonałościach, on je tak podkreśla, on tak na nich siedzi. Na nosie, widzicie tą porażkę? Na nosie to on się generalnie starł jeszcze w trakcie wykonywania makijażu i zważył, zrobił dziurę. Korektor, który generalnie jest dobrym korektorem, widzicie to wszystko tutaj? Jaka to jest porażka w ogóle, co tu się dzieje?
Nie, naprawdę, wiecie co, aż nie mam ochoty za bardzo Wam tego z bliska pokazywać, bo to jest dość... O, teraz widzę, to jest dość żenujące po prostu, bo ja rzadko mam aż tak tragiczny makijaż. Umówmy się, że gdyby to nie był test, to ja bym na pewno albo to zmyła, albo to poprawiła w ciągu dnia czymś innym. Po prostu tragedia. I dlatego to tak zaznaczam bardzo, bo ja miałam różne inne podkłady, również w sztyfcie, które były dużo lepsze i dużo tańsze. Ale co jest najlepsze, to to, że ja ostatnio, tak jak większość dziewcząt, dostałam gigantyczną paczkę w związku z nadchodzącą promocją w Rossmannie. Bardzo dużo było tam asortymentu, między innymi Rimmel. Ja lubię podkłady Rimmel, one mi bardzo pasują. I wróciłam do tego z tą czerwoną nakrętką Lasting Finish, który notabene używałam w poprzednim, jakoś ostatnio w tym filmie Makijaż Glow powiększający oczy, coś takiego. I słuchajcie, on się trzyma, on bardzo ładnie kryje, bardzo porządnie, naprawdę jest mocne krycie, daje piękne wykończenie i trzyma się od nałożenia do zmycia. W stanie nieruszonym. Tu jest podkład za 200 zł, który na suchej cerze zrobił to. To jest przykre. Po prostu. I ja jestem wściekła, a jeszcze bardziej jestem wściekła, że nie kupiłam go na żadnej promocji, tylko za pełną cenę. Tego to już w ogóle jestem wściekła. Nie. Hourglass, tak samo jak mnie rozwaliły ich pudry. Czekajcie, ja je poszukam. No i znalazłam, nie trzeba było długo szukać. Cudowne trio kultowych produktów Hourglass, Ambient się nazywa. Jest tutaj puder o nazwie Dim Light, Incandescence Light i Radiant Light, które wygląda tak. Ja do dziś nie rozumiem fenomenu. Prawie chyba nigdy Wam nie pokazałam tego produktu, bo uważam, że jest totalnie dziadowski, bo te pudry ani nie matują, ani nie rozświetlają, są suche, są kiepskie. <laughs> Wykończenie jest żadne po prostu. Ja jestem tak zła, bo jest tyle tanich drogeryjnych podkładów, które ten rozwalają na łopatki, że to jest aż rażące. On w niczym dla mnie nie jest fajny. On kiepsko się rozprowadzał. O kolorze nie będę mówić, dlatego że jestem w tej chwili opalona i kolor to nie jest sztuka. On nie trzyma się dobrze, podkreśla zmarszczki, podkreśla nierówną skórę, siada na wszystkich niedoskonałościach, waży się, ściera się, świeci się i kosztuje 219 zł za 7 gramów. To boli. Mnie wszystko w środku boli. Także tak. Bardzo jestem ciekawa Waszej opinii. Bardzo jestem ciekawa Waszej opinii. I powiem Wam, że to jest jeden z tych momentów, kiedy ja się zastanawiam, czy te wszystkie recenzje, które oglądałam tego podkładu, były prawdziwe.
Tym bardziej, że oglądałam ją z suchą cerą. Ja nie powiem, go nie mogę oddać, więc ja mu dam może jeszcze jedną szansę. Może jakimś cudem, tylko wiecie, podkład za taką kasę już nie powinien ani wymagać jakichś specyficznych baz, cudów traktowania. Umówmy się, jest dużo, dużo tańszych podkładów, które się lepiej sprawdzają, także cóż, przede mną jeszcze Huda i co? Przede mną jeszcze Huda i Fenty Beauty. Mam nadzieję, że one mnie do tego stopnia nie rozczarują, bo jak policzycie sobie, ile dałam za te trzy podkłady, to cena jest powalająca po prostu. Także cóż, wypróbuję go jeszcze raz, a później nie wiem, co z nim zrobię. Albo puszczę go na grupie w świat, może komuś przypadnie do gustu, może znajdzie się jakaś osoba, która jest jego fanką. Albo nie wiem, co z nim zrobię. Tak, to wszystko na dzisiaj. Pamiętajcie o kciukach w górę, o subskrypcji i do następnego razu, buziaki.